Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które dokonały się pośród nas, tak jak je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami Słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. W owym czasie Jezus powrócił w mocy Ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnych, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani bracia i siostry, dzisiaj przeżywamy w Kościele niedzielę Słowa Bożego. Dlatego na początku chciałem przedstawić takie krótkie opowiadanie, historię małego Wojtka, który chodził do czwartej klasy. A więc Wojtek był już po pierwszej komunii świętej i na jeden z prezentów otrzymał takie małe, kieszonkowe Pismo Święte. I kiedy w końcu nadeszły upragnione ferie zimowe, mały Wojtek wyjechał na obóz sportowy. Oczywiście rodzice dali mu trochę kieszonkowego, trochę pieniążków, żeby mógł sobie coś kupić. No ale ponieważ ten wyjazd, obóz zimowy był bardzo fajny, dużo atrakcji, zwiedzania, po drodze był też McDonald's, no to pieniążki szybko się rozeszły. I dlatego Wojtuś dzwoni do mamusi i mówi tak: no mamusiu, kończą mi się już, czy właściwie nie mam już pieniążków, czy mogłabyś mi załadować konto, bo pewnie płaciłby sobie telefonem. A mamusia zapytała tak: Wojtuś, a czy ty na tym obozie tam się modlisz? A czytasz to kieszonkowe Pismo Święte, które dostałeś na pierwszą komunię świętą? Tak, mamusiu, oczywiście, że się modlę, ale przyślij mi pieniążki. No i Wojtuś tak czeka, jeden dzień, drugi, sprawdza na koncie, nic nie ma, znowu dzwoni do mamy. No mamusiu, czy już wysłałaś mi pieniążki? A mamusia znowu: Wojtuś, czy ty się modlisz? Czy czytasz Pismo Święte? Tak, mamusiu, tylko szybko przyślij mi pieniążki. No i tak zadzwonił chyba jeszcze 2 czy 3 razy. Oczywiście tych pieniążków mamusia mu nie wysłała. I kiedy Wojtek po zakończonym biwaku, po feriach zimowych już wrócił, bo autobus podwiózł go pod samo mieszkanie, pod sam dom, wszedł do domu, szybko wbiegł do swego pokoju, nawet nie przywitał się z rodzicami, chociaż mama go wołała: o nareszcie jesteś, on tak nic nie powiedział, bez słowa, pobiegł do pokoju i zamknął się.
Mamusia wchodzi do pokoju Wojtka, on siedzi taki, jak to mówimy, zamknięty w sobie, nie chce nawet na mamę spojrzeć, a mamusia mówi tak: pokaż mi twoją torbę. Wyjęła z jego torby to kieszonkowe Pismo Święte i mówi tak: popatrz, ja do tego Pisma Świętego włożyłam ci pieniążki. I rzeczywiście mamusia włożyła mu pieniążki. O czym to świadczyło? O tym, że on wcale tego Pisma Świętego w czasie biwaku nawet nie otworzył, bo gdyby otworzył, to zobaczyłby, że mamusia zrobiła mu taką niespodziankę. I wówczas Wojtuś rozpłakał się, trochę pewnie ze złości na samego siebie, trochę i z tego powodu, że był obrażony niesłusznie na mamusię i szybko do tej mamusi się taki rozpłakany przytulił. Moi drodzy, ta piękna historyjka wprowadza nas w niedzielę Słowa Bożego, bo my dzisiaj chcemy sobie powiedzieć, jak to było na początku z tym Pismem Świętym, że na początku ludzie, naród wybrany, Żydzi, Izraelici, nie mieli takich ksiąg czy książek, lekcjonarzy, czy takich ozdabianych, jak my dzisiaj mamy. W ogóle nie mieli ksiąg, bo na początku to Słowo Boże czy to wydarzenie było opowiadane ustnie. Jak Izraelici wyszli z Egiptu, to nie mieli jeszcze żadnych ksiąg, tylko po prostu z pokolenia na pokolenie opowiadali sobie o tym. Na przykład ojciec, dziadek, czy po tych już 40 latach, jak weszli do ziemi obiecanej, opowiadali swoim dzieciom, wnukom: pamiętajcie, bo my jak 80 czy 100 lat temu byliśmy w niewoli egipskiej, to Pan Bóg nas wyprowadził. I potem dopiero z czasem zaczęto spisywać różne wydarzenia. Robiono to na przykład na skórach zwierząt, był też papirus. My też wiemy, że w średniowieczu w Polsce nie było tylu książek i takich książek, jak my dzisiaj mamy, że każdy uczeń ma w swoim tornistrze, w plecaku książki do każdego przedmiotu. Nie było żadnych książek, a jedyną księgą to była Biblia, Pismo Święte.
Te księgi były też bardzo cenne, bo żeby powstało takie całe Pismo Święte, to zobaczmy, ile takich skór zwierząt musiało zostać zapisanych. Taka księga była tak cenna jak jedna wioska albo nieraz kilka wiosek, dlatego tylko na dworze królewskim jakichś wielkich magnatów to Pismo Święte istniało. I dopiero z czasem, jak papier stał się coraz bardziej powszechny, zaczęto te księgi drukować. Czasami niektórzy ludzie mówią, że Pismo Święte podaje jakąś nieprawdę, gdy chodzi o stworzenie świata. I od razu trzeba tutaj powiedzieć, że Pismo Święte, kochani, Pan Bóg nigdy nie kłamie i nigdy nas nie okłamał. A człowiek, jeżeli spisywał jakieś wydarzenie, to on po prostu opisywał je tak, jak widział, ale to nie znaczy, że on kłamał. My też dzisiaj mówimy jak? My dzisiaj mówimy, że słońce wschodzi i słońce zachodzi. Ale przecież to jest nieprawda, bo słońce nie robi czego, nie ma czegoś takiego jak wschodzenie i zachodzenie słońca. To ziemia krąży wokół słońca, a my no po prostu tylko tak to widzimy, że słońce wschodzi i zachodzi. I podobnie jakiś autor biblijny, tak jak widział, tak to opisał, tak jak my dzisiaj byśmy powiedzieli, ale to nie znaczy, że chcemy kogoś okłamać i wprowadzić w błąd. Chcemy też na nowo sięgnąć po tę księgę Słowa Bożego, bo ono jest dla nas bardzo ważne i chcemy też słuchać innych, którzy nam mówią, jak Biblię należy czytać, bo można Słowo Boże źle czytać. Pamiętamy to wydarzenie, co zrobił szatan, kiedy kusił Pana Jezusa. Jak go kusił? Cytując Pismo Święte. Szatan przyszedł do Pana Jezusa i mówi do niego: no ale zobacz, w Piśmie Świętym jest napisane, że aniołom swoim rozkaże, żeby cię strzegli na drogach, dlatego rzuć się z tej świątyni, rzuć się w przepaść, bo jest napisane w Biblii, że aniołowie cię uratują i złapią. Zobaczcie, jaki ten szatan był przebiegły, ale Pan Jezus mówi: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Dlatego i my, czytając Słowo Boże, musimy mieć tutaj w głowie taką lampkę, która zawsze będzie nam się zapalać, gdybyśmy chcieli to Słowo Boże źle przeczytać.
Ja wiem, że my mamy w naszych domach Pismo Święte, ale niestety cóż z tego, skoro ta Biblia, to Pismo Święte nieraz stoi na półce obok innych książek, kiedy stały tam jeszcze encyklopedie. I tak jak tych encyklopedii nikt nie czytał, tak samo i tego Pisma Świętego nie czytaliśmy. A chcemy właśnie, żeby ta księga była używana i czytana. Pamiętam kiedyś na jednej lekcji historii, kiedy nasz nauczyciel pytał jednego ucznia, czy uczył się tego tematu z historii, on mówi tak. A nauczyciel mówi, pokaż mi swoją książkę od historii. On mu pokazał swojemu nauczycielowi, a nauczyciel mówi, ale ta twoja książka jest czysta. Żadnych podkreśleń, żadnych notatek, to znaczy, że nawet tej księgi nie otworzyłeś. Bo jeżeli my z czegoś korzystamy, to znaczy, że ta księga jest używana. I tak samo, kochani, Biblia. Chodzi właśnie o to, żeby były na niej znaki, że ona jest używana. Cóż z tego, że na pierwszą komunię świętą otrzymujemy książeczki do nabożeństwa, ale później te książeczki są czyste, nieskazitelne, bo w ogóle nieotwierane i nieużywane. Niech to nasze Pismo Święte w domu będzie nawet troszkę podniszczone, przybrudzone, bo to będzie dowód na to, że ono jest używane. Piękny przykład pozostawili nam też Żydzi, jak oni odnoszą się do świętych ksiąg. I na przykład, jeżeli jakaś księga, lekcjonarz jest już bardzo stary, czy naprawdę podniszczony, no wiadomo, że nie składuje się tego w nieskończoność, ale oni po prostu przeprowadzają taki pogrzeb Pisma Świętego, bo mówią, że tak jak człowiek umiera i chowamy go do ziemi, ciało trafia do ziemi, a dusza wraca do Boga, tak samo i te księgi stare oni zakopują, bo mówią, papier trafia do ziemi, czyli ta materia, a Słowo Boże wraca do Boga, od którego wyszło.
Od pewnego czasu wpadłem też na taki pomysł, kiedy mam różne zaproszenia, na przykład ktoś prosi mnie na pierwszą komunię świętą, na osiemnastkę, na wesele, żeby w takim prezencie dawać im Pismo Święte, bo jest to, kochani, prezent na całe życie, często jeszcze z jakąś dedykacją. I zawsze będzie można to Pismo Święte otworzyć, bo tam znajdzie się słowo i lekarstwo na każdą sytuację. Kiedy jesteśmy szczęśliwi, znajdziemy tam takie teksty. Kiedy urodzi się dziecko, kiedy para nie będzie mogła mieć dziecka, tam też znajdzie pocieszenie. Kiedy ktoś umrze, wychodzi do pracy i tak dalej. Niech więc to Słowo Boże będzie dla nas naprawdę takim pokarmem każdego dnia. A najważniejsze jest to, że tym Słowem Bożym jest dla nas sam Pan Jezus Chrystus. To, co Pan Bóg chciał ludziom powiedzieć najważniejszego, to powiedział wtedy, kiedy zesłał nam swojego Syna Jezusa Chrystusa. To było najważniejsze, co Bóg miał do powiedzenia. I tutaj chcę jeszcze dodać, że Pan Bóg mówi do nas również przez wydarzenia naszego życia. A więc kiedy czytam Słowo Boże, ale nieraz w moim życiu coś mi się wydarzy i wtedy możemy powiedzieć tak: co Pan Bóg chciał mi przez tę sytuację powiedzieć. I tutaj tylko jeden przykład pewnego mężczyzny, który przez ponad 40 lat nadużywał alkoholu. Pewnego dnia złamał nogę, trafił do szpitala i dla niego to było zbawcze wydarzenie, bo przez to, że on był unieruchomiony, że przez kilka dni na tej sali leżał sam, miał czas, żeby swoje życie przemyśleć, żałować i nawrócić się. Normalnie chciałoby się powiedzieć, że to dramat, no ktoś złamał nogę, trafił do szpitala, ale właśnie przez to trudne wydarzenie Pan Bóg dotarł do tego człowieka, mężczyzny, że on już nigdy potem nie zajrzał do kieliszka. Dlatego i my chcemy nauczyć się odczytywać to Słowo Boże, ale również inne momenty z mojego życia, przez które Pan Bóg do mnie mówi. Amen.